Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem porozmawiamy o wspaniałej statystyce czytelnictwa za 2023 rok. Moi drodzy, tutaj na kanale co roku omawiamy stan czytelnictwa w Polsce, czyli ten słynny raport Biblioteki Narodowej, który co roku właśnie, zazwyczaj w okolicach marca, w tym roku na początku kwietnia, pojawia nam się i mówi nam o tym, co się dzieje w Polsce i częściowo na rynku książki, ale przede wszystkim jakie są zachowania społeczne wobec regularności czytania. No i słuchajcie, w tym roku niesamowity sukces, ponieważ jedną książkę lub więcej przeczytało w 2023 roku 43% Polek i Polaków w wieku 15+. To warto powiedzieć, co jest najlepszym wynikiem od 10 lat, ponad 10 lat, 10 lat się cofnęłam, żeby posprawdzać. I jest to o 9 punktów procentowych wyższy wynik niż w roku poprzednim. Jest to lepszy wynik niż w pierwszym roku pandemii, gdzie wszyscy się zamknęliśmy w domach i szukaliśmy ukojenia w literaturze, między innymi. Także no, jest to niesamowity sukces, dlatego że pomimo tego nasycenia, jakim jest na rynku mediów społecznościowych, czy w ogóle rozrywki przez Netflixy i tak dalej, dostępności, że tak powiem, innego rodzaju kultury, no to coraz częściej sięgamy po książkę, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo no jednym z celów kanału jest to, żeby propagować czytelnictwo. Także bardzo, bardzo się cieszę, że rzeczywiście odbijamy się troszeczkę od dna w tej sytuacji, jeżeli chodzi o czytelnictwo w Polsce. Oczywiście jest to sukces, nie jest to nie wiadomo jaki wynik wow, ale no trzeba tutaj ten mały krok w przód do tego, żebyśmy byli społeczeństwem czytającym, bardzo docenić. No w zeszłym roku 34%, w tym roku 43%. Pierwszy raz od pandemii przebite to 40%, które wielokrotnie było mówione, że już nie wrócimy, bo ostatni raz rzeczywiście 40% w ogóle poza pierwszym rokiem pandemii przebiliśmy dokładnie 10 lat temu.
kiedy ten wynik miał 42%. Także no, jest to na pewno krok do przodu i krok, z którego bardzo się cieszę, że jako kraj czynimy. No ale poza tym, że ten wspaniały <clears throat> wynik ogólny, to warto by się było też troszeczkę zgłębić, kto dokładnie więcej czyta, co więcej czytamy, no i jak to wygląda. Słuchajcie, jeżeli chodzi o największą zmianę w ostatnich latach, to największy wzrost, jeżeli chodzi o taką poszczególną grupę, zauważamy w aktywnych mężczyznach zawodowo. Aktywnych zawodowo to w tym wypadku jest kategoria 25+, ponieważ tam czytelnictwo na przestrzeni 3-4 lat się podwoiło w tej grupie. Jest niskie nadal, bo tylko 36% mężczyzn czyta, a 50% tam około kobiet. Statystycznym czytelnikiem w Polsce i w ogóle na świecie cały czas jest kobieta. Natomiast bardzo cieszy fakt, że właśnie w tych grupach, które swego czasu czytały najmniej, no to czytelnictwo również wzrasta, czyli nie tylko w tych grupach, w których czytanie już samo w sobie jest popularne, czytelnictwo nam wzrasta, ale również w takich, które dotychczas było nam dosyć trudno dosięgnąć, czy też w jakiś sposób ruszyć te statystyki. I podobno Biblioteka Narodowa łączy to również z faktem, że wprowadzony z 2 czy 3 lata temu taki nakaz, żeby w biblioteki wszystkie publiczne były otwarte chyba przynajmniej 2 soboty w miesiącu. Co wcześniej nie było oczywiste, w mniejszych miejscowościach w ogóle te biblioteki były zamknięte w weekendy. Ja mieszkam w Poznaniu i biblioteki są otwarte w soboty często, ale są otwarte krótko, ale już sam fakt, że właśnie ta dostępność, żeby chociażby sobie książki wypożyczyć, jest większa, również bezpośrednio od razu się przekłada na to, że ten wynik jest lepszy. No bo słuchajcie, w jaki sposób nabywamy książki, gdzie my w ogóle, jak konsumujemy literaturę. Przede wszystkim w Polsce absolutnie rządzi książka drukowana. Książka cyfrowa to jest gdzieś 10% rynku, mniej nawet. <clears throat> Zależy jak to się przelicza, zależy od statystyki. W tej konkretnym raporcie to jest chyba 7%, także bardzo mało. I książka tradycyjna sprzedaje się najlepiej, ale też nawet jeżeli jej nie kupujemy bezpośrednio, to i tak najczęściej z niej korzystamy.
Czyli kupno osobiste, czyli celowe zakupienie książki po to, żeby ją przeczytać, nie jakiś prezent i tak dalej, i tak dalej, było najczęstszym sposobem zaopatrzenia się w książkę w zeszłym roku. I był to również spory skok z 36% w 2022 roku na 48% w 2023 roku, co oznacza, że to nasze czytanie jest troszeczkę bardziej intencjonalne i jesteśmy skłonni kupić sobie książkę i ją przeczytać w ramach rozrywki czy też potrzeby. A co mi się wydaje, że jest dobre również dla rynku wydawniczego, jeżeli chodzi o informacje. Co też fajne moim zdaniem to fakt, że pożyczamy książki, bo aż 29% z nas najczęściej zaopatruje się w książki właśnie pożyczając je czy od rodziny, czy od znajomych, czy od jakiejś kolegi, koleżanki z pracy. Ja też tutaj w tej statystyce uczestniczę. Prezent bardzo wysoko w Polsce, od zawsze lubiliśmy dawać książki w prezencie, również 29%. Czytanie książek z własnego księgozbioru spadło, czyli troszeczkę kupujemy książek, ale z tym czytaniem z półek jest troszeczkę gorzej. W 2022 roku 20%, w 2023 16%, czyli być może tych książek mamy troszeczkę więcej, a jeżeli chodzi o czytanie z własnych półek, no to już tak jest różnie. Jeżeli chodzi o wypożyczanie z bibliotek, również ten procent nieznacznie, ale wzrósł. Także częściej się wybieramy do bibliotek, przy czym częściej są to biblioteki publiczne niż szkolne. To jest też ważne, że tutaj mamy tą grupę 15+, więc myślę, że lwia część użytkowników bibliotek szkolnych tutaj się po prostu w tej statystyce nie mieści, a z publicznych bibliotek ewidentnie korzystamy troszeczkę częściej. Ja tu widzę tutaj też kwestię ekonomiczną, no bo książki są po prostu droższe niż były rok czy 2 lata temu. Także to, jeżeli chodzi o sposób zaopatrywania się w książce, to jest mniej więcej taki skrót naszych zachowań konsumenckich, jeżeli chodzi o książki. No ale też słuchajcie, co czytamy, to też mi się wydaje, że jest stosunkowo ważne. I też ku mojemu ogólnemu zdziwieniu, wydaje mi się, że najbardziej poczytna z wyjątkiem literatury młodzieżowej kategoria zanotowała spadek. I mówię tutaj o kryminałach, sensacji i thrillerze, gdzie w roku poprzednim 32%, osób czytało właśnie w tej kategorii, a w tym roku zaledwie 28, czyli mamy pierwszy raz przynajmniej od 4 lat w tej kategorii spadek. Ale są też kategorie, które zyskują w tym samym czasie, wiadomo, gdzie ktoś traci, ktoś inny zyskuje. Jeżeli chodzi o taki całkiem spory zysk, to słuchajcie, reportaże, literatura podróżnicza, wzrost o 3% z 9 na 11. To są oczywiście wszystkie pozostałe gatunki poza literaturą romantyczną i obyczajową, która stoi na tym samym poziomie. To już będą dużo mniejsze procenty, jakby tutaj w okolicach 10 pozostałe gatunki poza właśnie literaturą obyczajową, romanse i kryminał thriller, one się już rozbierają wokół 10%. Także tutaj wzrost, jeżeli chodzi o reportaże, literaturę podróżniczą. Wzrost również, jeżeli chodzi o kategorię poradniki, tu upatruje się głównie wzrostu właśnie w tym czytelnictwie mężczyzn, ponieważ te kategorie najczęściej w Polsce i w ogóle literatura faktu, ale również poradniki czytają mężczyźni. Ale w ogóle poradniki o 4% w górę z 12 na 16 rok do roku, także bardzo dobry wynik w tym segmencie. Jeżeli chodzi o też duży wzrost, co mnie osobiście cieszy, bo ja również dołączyłam do grona czytelników, którzy czytają więcej fantastyki i science fiction. I jest to wzrost z 7 do 12% i to jest bardzo duży wzrost. To jest również najlepszy wynik w tej konkretnej kategorii, no co najmniej od 4 lat. Także no to się przekłada z popularnością też w innych mediach, bo mamy Dune, mamy teraz Problem Trzech Ciał, powstają seriale science fiction, są zamawiane przede wszystkim. Fantastyka nam troszeczkę szerzej wraca, no też Wiedźmin jest cały czas kontynuowany, to idzie jak idzie, ale ta popularność tych gatunków wzrasta i na ekranie, i właśnie w czytelnictwie. Także bardzo dobry rok to był na pewno dla wydawnictw w tych gatunkach. No troszeczkę mniej czytamy literatury pięknej, artystycznej. Tutaj o 2% spadek, zarówno w tej nowoczesnej literaturze pięknej, jak i w tej klasycznej. Tam no 8% czytamy, to nie jest nie wiadomo jak duży procent. Również spadek zaliczają publikacje naukowe, popularno-naukowe oraz podręczniki z 10 na 7%. Także ewidentnie coraz więcej czytamy właśnie dla rozrywki, czy też po prostu nawet jeżeli lubimy fakty, to czytamy literaturę faktu, albo właśnie te reportaże, czy literaturę podróżniczą, czy poradniki. Jakby tutaj w tym segmencie te gatunki rosną, a literatura popularno-naukowa no spada. Spada. Także bardzo, bardzo dobre to są wyniki, bardzo ciekawe. No ciekawa jestem tak naprawdę, w którą stronę ten kryminał zmierza. No musiał nastąpić w pewnym momencie przesycenie, musiało nastąpić na tym segmencie rynku i to się, mam wrażenie, troszeczkę dzieje, ten taki szał na kryminały i thrillery, mimo tego, że dużo dobrych treści nadal wychodzi, troszeczkę opada. Troszeczkę opada, także to bardzo ciekawe jest właśnie sobie obserwować, a największy wzrost w roku poprzednim, wspomniana wcześniej fantastyka i science fiction, jeżeli chodzi o punkty procentowe do roku w porównaniu z rokiem 2022, także duży sukces tutaj w tym segmencie. To już tak w ramach ciekawostki, ale co też będziemy, mam wrażenie, obserwować w najbliższych latach, jako że nam się społeczeństwo starzeje, to również, bo tak, czytamy najwięcej 15-29 i później się zmniejsza cały czas, najmniej czytamy w wieku 70+. I tak było zawsze. A teraz to się zmienia, bo właśnie dosyć spory przyrost, naprawdę spory, jest właśnie w tym wieku 70+, jest w tym wieku 60+. Bo społeczeństwo nam się starzeje i co ważniejsze, jesteśmy dłużej zdrowi, a to wskazuje się jako najczęstszy powód tego, że się przestaje czytać właśnie na tej emeryturze, gdzie teoretycznie czas na czytanie mamy. Także tutaj też można widzieć taki trend, że będziemy czytać dłużej w życiu i będziemy czytać też więcej, jak będziemy starsi prawdopodobnie. Tutaj też podaje się jako przyczynę tego trendu fakt, że zaczyna nam się starzeć to pokolenie, które miało jako pierwsze taki szerszy, no to bardziej wykształcone pokolenie, czyli to pokolenie, które no już nie pamięta wojny i tego kryzysu tam powojennego, tylko to już jest te pierwsze pokolenia, które no nie w wolnej Polsce, ale wychowały się w świecie bez wojny, więc i miało też, tam jest też wyższy odsetek osób z wykształceniem wyższym, co też się przekłada na ogólny wynik, ale wydaje mi się, że więcej w tym wypadku większy wpływ ma na to, że dłużej żyjemy i dłużej jesteśmy zdrowi jako społeczeństwo, bo wiadomo, różnie to wygląda, ale w ten sposób właśnie w tych 60+, 70+ kategoriach widzimy znaczne wzrosty rok do roku. Wydaje mi się, że przez kilka lat jeszcze to będziemy obserwować, a potem zobaczymy, jak to się wszystko ustabilizuje, jak już będziemy mieć społeczeństwo troszeczkę starsze, a w tę stronę tak naprawdę zmierzamy. I wydaje mi się, że jeszcze ostatnią rzeczą, o której chciałam tutaj powiedzieć, to źródła właśnie wiedzy naszej o czytanych książkach papierowych oraz cyfrowych. No i słuchajcie, najczęściej o książkach rozmawiamy i dowiadujemy się od znajomych, od rodziny i z mediów książkowych. Przy czym rzeczywiście te media książkowe mają dosyć duży skok. Znajomi wygrywają z rodziną z ciekawostek i to znacznie. Wolimy pogadać ze znajomymi o książkach niż w domu. To jest też ciekawe. No słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie też całkiem spory wzrost w tym rynku medialnym, jeżeli chodzi o szukanie na stronach wydawnictw, na stronach autorów, w prasie online, czyli mimo tego, że wiadomo, jest duży skok na YouTubie, na TikToku i tego rodzaju platformach, zresztą tak jak tutaj sobie właśnie rozmawiamy o książkach, ale też jest skok właśnie w szukaniu bardziej dokładnych wiadomości, czy też prosto ze strony wydawnictwa, czy też bezpośrednio ze strony autora. Ja przyznam szczerze, że też częściej te strony po prostu sprawdzam, bo bardziej szukam jakichś dodatkowych informacji o na przykład zbliżających się premierach. No ale ja nie jestem ogólnie statystycznym czytelnikiem, troszeczkę, bo ja żyję w tym świecie cały czas, więc to opowiem, że tak powiem, tylko jako anegdotę do tych informacji. Co też bardzo ciekawe, to to, że nam, jeżeli chodzi o zarówno książki cyfrowe, jak i papierowe, to też sporo polegamy na sobie. Czyli jednak to samodzielne przeglądanie w księgarni, czy przeglądanie w bibliotece, czy szukanie informacji o książce w domu jest również na dosyć wysokim poziomie, ale nie ma podjazdu w ogóle do opinii znajomych, czy platform społecznościowych, czy rodziny. Jakby to są te trzy główne źródła naszej wiedzy o czytanych książkach papierowych i cyfrowych. No i wydaje mi się, że to zmieni. Tutaj właśnie największa różnica, jeżeli chodzi o właśnie tą formę papierową czy cyfrową, to jest fakt, że no cyfrowo patrzymy w mediach książkowych, a papierowo rzeczywiście przeglądamy po prostu w księgarniach, bo tak jak wspominałam wcześniej, książka w Polsce jest silnym zakupem spontanicznym, czyli że gdzieś jesteśmy w podróży, na zakupach, na sobotnim zwiedzaniu galerii, do tej księgarni wejdziemy, z jakąś książką wyjdziemy. To jest nadal schemat, który w Polsce się bardzo dobrze sprawdza.
I regularnie się odbywa na rynku książki. Dlatego mimo tego, że troszeczkę nam ten aspekt słabnie na rzecz właśnie żywego zainteresowania książką, no to jest to nadal bardzo silny aspekt naszego czytania. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o te największe ciekawostki, to wydaje mi się, że to by było na tyle. No bardzo się cieszę, że są takie grupy, że w ogóle więcej czytamy. No to słuchajcie, mi się wydaje, że jeżeli to oglądacie, to to również Was cieszy, bo raczej spotykamy się tu w gronie czytelników. Także im więcej nas, tym lepiej. Tak myślę. W ogóle wydaje mi się, że naród, który czyta, to jest naród, który no, nabiera perspektyw i podejmuje może nawet lepsze decyzje. Ja przynajmniej tak uważam, że jest bardzo ważne czytanie i właśnie jako ruch społeczny, ale też dla osobistego rozwoju różnych umiejętności i dla chociażby walki z utrzymaniem uwagi, która nam no, drastycznie spada również. Słuchajcie, zalet czytania jest tyle, ja je też powtarzam co drugi filmik. One są nieskończone, warto czytać. Cieszę się, że coraz więcej osób w Polsce no, przekonuje się do tego i żywię i mam naprawdę ogromną nadzieję, że to jest wynik, który będzie się powtarzał, że to nie jest tylko taka anomalia związana z tym rokiem 2023. Liczę na to, że w tym roku uda nam się utrzymać co najmniej na tym poziomie to czytanie, albo nawet jeszcze troszeczkę je podnieść, bo widzimy, że ta książka w ogóle zaczęła się przebijać w różnych mediach i w ogóle jako hobbysta jest się coraz bardziej popularna, czemu tutaj na kanale mówimy 3 razy tak. I dziękuję bardzo. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!